Cześć, witajcie, z tej strony petarda kropka p l. Jestem dzisiaj z kolegą
Dzień dobry.
i chcemy zaprezentować wam serwer hamachi. To jest spawn, no, Speedcraft, dobra.
Speedcraft.
Idziemy na dół. To jest cały spawn. Tu jest, tu jest chyba po, jest poza P V P wszystko.
Będzie większy. Na razie. Tak.
Niedługo będzie większy. Y,
Adminów na razie nie widać. A nie, jeden tam jest.
są tam. Tam jest jeden, a drugi jest tu.
Siedzi, a jeden jest na górze.
Walczyli przed chwilą, ale nie zdążyliśmy nagrać. Y, tam mamy y, tego. Tu jest enchant.
Enchant.
Tam nie wiem, kto tam dał w ogóle piec i crafting.
I ja.
Aha. To jest cały spawn. Znaczy się chyba będzie nowy. Yy, przebiegnę się jeszcze się tutaj kawałek, żeby wam pokazać.
Oczywiście administracja jest miła, jeżeli będziecie się dobrze zachowywać. Możecie zdobyć jakąś V I P a, możecie nagrywać reklamy, pomagać serwerowi, zapraszać, a na pewno administracja się odwdzięczy.
Na pewno nie cheatować.
LOL, spadłem!
Aha, fajnie. Yy, na pewno nie używać Nodusa, X-Raya, Ray Minimap chyba dozwolone z Optifine'em, ale reszta w ogóle.
I fajne, tak.
No. Ja teraz Optifine'a ogólnie mam, ale dobra. Spawn chyba będzie nowy, więc to by było na tyle. Yy, zlajkujcie filmik i mam nadzieję, że dołączycie do serwera tak jak i my. Na razie.
Nara.